Vanquish jest trzecioosobową strzelanką wydaną 19 października 2010 roku przez PlatinumGames na konsolę PlayStation 3 oraz Xboxa 360. W 2017 pojawiła się wersja na PC-ty, a 3 lata później swoje wersje otrzymało także PlayStation 4 i Xbox One. Fabuła dzieje się w niedalekiej przyszłości, w której to Rosja ze Stanami Zjednoczonymi walczy o wyczerpujące się zasoby energetyczne. Siły rosyjskie przechwytują stację kosmiczną, a następnie falą uderzeniową niszczą San Francisco. USA wysyłają swojego najlepszego agenta Sama, aby ten odzyskał stację z powrotem, odwracając jednocześnie szalę konfliktu. Gra reprezentuje gatunek cover shooterów, jest piekielnie szybka, a my wyposażeni w najnowszy kombinezon przemieszczamy się z osłony na osłonę, wykonując widowiskowe wślizgi, korzystając z dopalaczy i likwidując kolejno pojawiających się wrogów. Sam potrafi chować się za różnymi obiektami oraz chwilowo zwalniać czas, aby w miarę spokojnie rozeznać się w sytuacji i dokładnie wymierzyć. Zwiedzając olbrzymie hangary i bazy wojskowe, co chwilę otrzymujemy komunikaty z głównej bazy, co pewien czas trafimy na skrzynie, w których znajdziemy nowe bronie i uzupełnimy amunicję. Wrogowie często zajmują dogodne pozycje i chowają się za różnymi przeszkodami. Sporo trzeba się natrudzić, aby się do nich zbliżyć, jednak od czasu do czasu pomogą nam w tym nasi kompani. Znajdując snajperkę z bezpiecznej odległości pościągamy żołnierzy broniących drogi, eliminując ich po kolei, aby nasi ludzie spokojnie mogli kontynuować przeprawę. Cały czas jesteśmy zaskakiwani czymś nowym i przykładowo na jednej z plansz będziemy zmuszeni ochraniać pojazd bojowy, niszcząc roboty przypominające metalowe kraby, aby za bardzo się nie zbliżyły i detonowały w pobliżu pojazdu. Kontynuując piekielną podróż, na naszej drodze staną coraz bardziej niebezpieczni przeciwnicy. Rozwalać będziemy przerośniętych mutantów wyposażonych w działa obrotowe i armaty na plecach. Nie jest to zadanie zbyt łatwe i zamiast bawić się karabinem, najlepiej od razu poszukać wyrzutni rakiet i puścić w nich kilka pocisków. Czym byłyby japońskie gry bez starć z bossami? Tutaj też stoczymy ich kilka, m.in. z latającym cyborgiem, próbującym przysmażyć nas swoją wiązką laserów i posiekać w drobny mak. W niektórych miejscach zmuszeni jesteśmy korzystać ze spowolnienia czasu, gdyż robotów jest tak wiele, że nie pozwalają nam nawet na moment się wychylić. Niektóre etapy przeistaczają się w rail shootery, a nasz bohater, jadąc z niesamowitą prędkością po torach, likwiduje nadlatujące drony. Akcja jest niesamowicie szybka i widowiskowa, nie ma ani chwili wytchnienia, ciągle idziemy przed siebie, likwidując armię robotów, a nad naszymi głowami przelatują setki kul i co chwilę coś wybucha. Poza korzystaniem z broni, Sam potrafi także nieźle się bić i warto w niektórych momentach zezłomować kilku nieprzyjaciół. Twórcy fajnie zamaskowali loadingi, serwując nam przydługie jazdy windą, w czasie których słuchamy rozkazów z bazy i prowadzimy narady z ekipą. Niekiedy szturmowanie umocnień wroga jest bardzo czasochłonne i ryzykowne, zza osłony często wykurzani jesteśmy granatami, a mięso armatnie nie obawia się nas flankować. W jednym z poziomów tempo widocznie siada, a my, chwytając za snajperkę, rozbijamy reflektory, aby niepostrzeżenie wjechać do bazy.
PlatinumGames już niejednokrotnie udowodniło, jak bardzo mają wybujałą wyobraźnię i wcale nie byłem zdziwiony, widząc, jak przede mną wyrasta czołg wielkości miasta, którego za zadanie miałem zniszczyć. Wrogowie w Vanquish często są bardzo wytrzymali, lecz posiadają też słabe punkty, zazwyczaj podświetlone na czerwono. Jesteśmy w stanie położyć nawet najcięższego wroga, umiejętnie zakradając się od tyłu lub rzucając w niego serię granatów i ładując cały magazynek na spowolnieniu czasu. Grafika jest bardzo dopracowana i szczegółowa, choć plansze niestety mają tendencję do korytarzowej struktury. W głównej mierze łazimy po metalowych tunelach i hangarach, rozwalamy setki robotów, prześlizgując się między osłonami. Niesamowicie widowiskowo wyglądają wszystkie eksplozje i wybuchy, zwłaszcza podczas spowolnienia czasu. Cutscenki występują okazyjnie, ale jak już są, nie można się od nich oderwać ze względu na wysoki poziom wykonania. Niesamowite wrażenie robi skala zniszczenia, wszechobecny dym i ogień. Przedzierając się przez kolejne gruzowiska i walcząc o każdy metr, zaobserwujemy mnóstwo wraków pojazdów, porzuconego sprzętu wojskowego. Przyjdzie nam pędzić futurystyczną kolejką po zaokrąglonych miastach, które wyglądają jak wyjęte z jakiegoś filmu science fiction. Szarość betonu miesza się tu z licznymi neonami, a na każdym kroku widać olbrzymie metalowe konstrukcje. Dodatkowo przechodząc to na PlayStation 3 nie zauważyłem żadnych spadków animacji, a gra działa płynnie, nawet gdy po planszy biegają dziesiątki żołnierzy. Pancerze jak i bronie też zostały fajnie zaprojektowane, towarzyszący nam kompanii nieźle radzą sobie na polu walki, choć czasami zostają ranni, licząc na naszą pomoc. Karabinów jest kilka rodzajów, a dodatkowo podnosząc nowe, zwiększamy ich rangę, a co za tym idzie moc. Kwestia audio niczym specjalnym się nie wyróżnia, dobrze, że wszystkie dialogi są udźwiękowione i nie musimy się zatrzymywać, aby przeczytać kolejną linijkę. Oprócz tego na polu walki przygrywa nam techniawa wymieszana z elektroniką, pompując tym samym kolejne dawki adrenaliny do żył, a w przygrywanych motywach czuć arcade'owy charakter i pulsacyjne tempo. Podsumowując, Vanquish jest niezłym shooterem sci-fi, w którym fabuła stanowi raczej pretekst, jednak posiada ciekawy twist. Super uczucie jest biegać ubrany w futurystyczny kombinezon i siekać pojawiające bestie. Jesteśmy w stanie wybrać poziom trudności, a także pobijać nasze wyniki. Grając w Vanquish miałem wrażenie, jakbym przechodził Gearsy podkręcone razy 10. Produkcja posiada masę absurdów, nierealnie wielkich broni, a ponadto wykonywane akcje przeczą jakiejkolwiek fizyce. Na plus zdecydowanie wyróżnić trzeba grafikę, która jest niesamowicie ładna, a wiele dzisiejszych produkcji może o takiej pomarzyć. Fajnie zostało zaimplementowane zwolnione tempo, a my ślizgając się na dopalaczu likwidujemy wszystko, co tylko się rusza. Z wad mogę wymienić, że Vanquish jest bardzo krótki, a przejście go zajmuje od 4 do 5 godzin. Jakby nie patrzeć, warto jest w to zagrać, bo to kawał dobrej strzelanki.
Hold still. Administering epi. Not what I was after, but it'll do. Get out of the way!